Wniosek przeciwny, nie powinniście się tłumaczyć, tylko wycofać swojego kandydata. Dlaczego? Od wyjścia z internowania informuję, że na nielegalne finansowanie kampanii wyborczej przed pierwszą turą poszły setki tysięcy złotych. Przeznaczały je organizacje osobowo powiązane ze środowiskiem Koalicji Obywatelskiej. Hejterskie spoty uderzające w kandydatów Nawrockiego, Mentzena i Brauna, ale również wprost wspierające Trzaskowskiego. Publikowane były przez organizacje finansowane ze spółek Skarbu Państwa i z zagranicy. Gdzie jest N A S K? Gdzie P K W? Gdzie A B W? Gdzie prokuratura? Wszystkie te instytucje od dawna wiedzą o nielegalnym finansowaniu kampanii przez środowiska sprzyjające Trzaskowskiemu. Pytanie, czy nie robią tego celowo? Domagamy się wyjaśnień w sprawie nielegalnego finansowania kampanii, wyjaśnień powiązań Małgorzaty Trzaskowskiej z kierownictwem Fundacji Twój Głos jest Ważny. Dziś cała Polska krzyczy, byle nie Trzaskowski. Zapraszam na jutrzejszy parlamentarny zespół przeciwdziałania bezprawiu Bezpieczna Polska, gdzie przedstawimy szeroko informacje na ten temat. Dziękuję.
Wysoki Sejmie, panie, panie prezesie Kaczyński, panie Kaczyński, to bardzo charakterystyczne, że w debacie nad, nad czystością finansowania kampanii wyborczej pana Kaczyńskiego reprezentuje Matecki, któremu oni dali dwanaście milionów złotych, dwanaście milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości, za które on zrobił sobie banery, plakaty, reklamy w internecie. Jak panu, panie Kaczyński, nie wstyd, że pan publicznych pieniędzy użył do tego, żeby kogoś takiego wprowadzić do Sejmu? Jak panu nie wstyd? Tego człowieka, jak każdego nieuczciwego człowieka, czeka prokurator, sąd i więzienie. To czeka pana Mateckiego, podobnie jak wszystkich innych polityków PiSu, którzy finansowali z budżetu państwa kampanię wyborczą. Takie towarzystwo wprowadził pan Kaczyński do Sejmu. Wy nie znacie słowa uczciwość. Wy nie znacie słowa przyzwoitość. Dla was gwizdnąć kawalerkę starszemu człowiekowi to jest jak pstryknąć. To jest jak pstryknąć.
Dziękuję, panie pośle.
To są tacy ludzie.